Cześć, nazywam się Agnieszka. Jutro wylatuję na dwa miesiące do Australii i chciałam Wam pokazać, jak pakuję się do walizki podręcznej. Moją walizką podręczną jest walizka Wichen, jeżeli to dobrze wymawiam. W Australii jest teraz lato, więc mogę spakować tylko i wyłącznie rzeczy bardzo lekkie. Dodatkowo będę miała możliwość prania moich ubrań, więc nie muszę się tym przejmować, że nie wszystkie ubrania starczą mi na całą tą podróż. Tutaj mamy to, co chciałabym założyć na siebie, jak będziemy jechać, więc jest pasek, chustka, tutaj jest krótki rękawek, który założę, spodnie z bielizną. Tutaj mam czapkę, moją kurtkę i na dole tutaj jest, są moje buty, które będę miała na sobie. Ponieważ w krótkim rękawku może mi być za zimno, więc dodatkowo jako coś cieplejszego ubiorę kurtkę jeansową i pod to taki sweterek rozpinany. Dalej, ponieważ będę tam pracować, to potrzebuję ze sobą wziąć swój laptop. Do trzymania wszystkich swoich książek będę miała Kindla. A ponieważ jestem osobą, która lubi być zorganizowana, więc mam kalendarz i notatnik. Za tym są wszystkie dokumenty, które potrzebuję i trochę moich stickerów, które też chciałabym wziąć. To jest moja podręczna torebka, którą chciałabym mieć przy sobie, jak swój bagaż spakuję już do tych y, y, zamykanych luków. Więc będę miała tutaj telefon, słuchawki, szczotkę do włosów, pendrive'a, powerbank, jakieś mentosy do odświeżenia oddechu, okulary przeciwsłoneczne, chusteczki nawilżające, ładowarka, portfel, dokumenty, wiza plus paszport plus mój, moje prawo jazdy międzynarodowe i taka kosmetyczka podręczna, długopis. Co będę brała ze sobą? Czyli jeden sweterek, jedną bluzkę z długim rękawem. Tutaj mam coś, w czym będę spać, a mianowicie taki duży t-shirt oraz jeszcze dodatkową chustę, ponieważ lubię chusty. Tutaj są moje jedne krótkie spodenki, jedne długie spodnie, spódnica i sukienka. A trochę dalej mam e, raz, dwa, trzy, cztery t-shirty, trzy bluzki bez rękawów oraz całą moją bieliznę.
Tutaj są wszystkie moje takie przybory, powiedzmy kosmetyczno-urodowe. Moje soczewki, rzeczy, które będę używać do włosów, mydełko, taka gąbka, nie wiem jak to określić, pędzel do makijażu, waciki, wszystkie płyny, czyli płyn do soczewek, pasta do zębów, krem, krople do oczu, szczoteczka. Tutaj mam moją maskę do włosów, tutaj jest do paznokci zmywacz. Po tej stronie mam do moich kontaktów płyn. No i w zasadzie tyle. Tu jest krem i lakier do paznokci. Tutaj jest pudełko z pierwszej pomocy, to znaczy trochę leków przeciwbólowych, jakieś plastry i dodatkowo jakieś tabletki w jednym pudełeczku. Chusteczki, antyperspirant i to, co mam do makijażu. Pilniczek plus do tego moje pudełka na kontakty. To, co potrzebuję dla moich potrzeb kobiecych. Prezent dla osób, które mieszkają w Australii. Wizytówki, pudełko na moje okulary. Tutaj jest moje wszystkie, moja cała biżuteria, pasek, buty, japonki, plus do tego sandały. Wszystkie moje mm, chargery, czyli e, adaptery do kontaktów różnych rozmiarów, e, słuchawki, stary telefon, który chciałabym wykorzystać, jak kupię tam kartę. E, tutaj jest kable do mojego, kable do mojego laptopa, jeżeli chciałabym się połączyć przez sieć przewodową. Um, tutaj jest pendrive, e, jeszcze jeden pendrive, e, ładowarka do mojego powerbanka, ładowarka do telefonu, zastępcze baterie do myszki. E, I to tyle. Ok, to zaczynamy pakowanie. Zacznę od swojej bielizny i spróbuję ją wepchnąć jak najbardziej tutaj. Okay. Żeby zaoszczędzić miejsce, to będę stosować taki trik.
Więc wszystkie moje ubrania spakowałam w jedną część tej walizki. Większość z nich jest zrolowanych i powstawionych tak, żeby wypełniły każdą lukę. A na górę położyłam ostatnie spodenki i koszulkę, tak żeby to wszystko zostało przykryte. Teraz na górze znajdzie się jeszcze mój laptop i to będzie wszystko, co będzie tutaj w tej jednej części. Ponieważ buty zajmują bardzo dużo miejsca, więc położę je na dnie walizki. Ze względu na to, że jest tutaj taki stelaż odnośnie rączki, postaram się to powkładać między te metalowe elementy. To tyle z mojego pakowania. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia następnym razem. Pa!